W tej chwili mamy szczepionki, które są gruntownie przebadane tak, jak powinniśmy to zrobić. Nie na tyle, na ile można, tylko tak, jak powinniśmy to zrobić. Tutaj żadna procedura nie została pominięta, żadna procedura nie została opuszczona i szczepionki zostają dopuszczone do obrotu po bardzo dokładnej analizie wyników i bezpieczeństwa, i skuteczności.
Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego. Państwowy Instytut Badawczy. Charakterystykę N O P po szczepieniach przeciw COVID dziewiętnaście przedstawiają poniższe cykliczne raporty. Mężczyzna lat trzydzieści trzy. Cztery dni po zaszczepieniu pierwszą dawką. Udar niedokrwienny pnia mózgu. Dziecko czternastoletnie. siedemnaście dni po zaszczepieniu, udar niedokrwienny móżdżku. Mężczyzna trzydzieści dwa lata. Dzień po drugiej dawce, zapalenie osierdzia i mięśnia sercowego, gorączka. Dziewczyna czternaście lat, utrata przytomności, ból w klatce piersiowej z drętwieniem kończyn. Mężczyźni, dziewiętnaście lat, piętnaście, dziewiętnaście, siedemnaście, osiemnaście lat. Zapalenie mięśnia sercowego, zapalenie mięśnia sercowego, nagłe zatrzymanie akcji serca, i tak dalej, i tak dalej. I takich przypadków jest mnóstwo, zdecydowana większość z pewnością nie jest odnotowanych. Śmiem przypuszczać, że to wierzchołek góry lodowej. Proszę zapoznać się z tym raportem, poczytać, może dojdą Państwo do jakiejś głębszej refleksji. Pozdrawiam i do zobaczenia.